Witam, witaj z tej strony KenKOfficial, witam was w kolejnym odcinku E A Sports F C dwadzieścia cztery. Będziemy grali kolejny mecz Rivalsów, znowu będę się irytował, wkurwiał i nie wiem, co jeszcze robił. Mam nadzieję, że tym razem klawiatury nie skasuję poprzez to, że... poprzez to, że ta klawiatura musi swoje wytrzymać. Więc dajmy sobie na razie spokój z nerwami. Chociaż e, z nerwami to tutaj będzie ciężko. W składzie weszły nowe zmiany. Rodrigo na lewe skrzydło, skrzydło postawiłem. Eee, wszedł Jorginho. No i też jest e, Bellingham na ławce rezerwowych. Jude Bellingham jest na ławce rezerwowych, bo póki co Luka Modric jeszcze gra, w sensie to jest ostatni mecz Luka Modricza, więc od następnego spotkania Bellingham wchodzi do pierwszego składu naszej drużyny. No i mam nadzieję, że tym razem nie będzie aż tak źle. Dramat. Dobra, niech będzie na takie światło. Mam nadzieję, że będzie lepiej. <laughs> Nie wątpię.
Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz.
Jak on się nazwał?
Wita się z Państwem duet komentatorski Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mecz w ramach Division Rivals czas zacząć. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
O, Jorginho.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może...
Wyszedł sam na sam, uwaga! Piłka wybita przez bramkarza, bardzo dobra interwencja.
Ale Shearer prosto w ręce bramkarza.
Tak wygląda skład gospodarzy na to spotkanie. Wojciech Szczęsny w bramce.
Co?
W linii obrony Lisandro Martinez wystąpi obok Manciniego. Dalej Bruno Fernandes oraz Christian Eriksen zagrają na środku pomocy. Drużyna zagra formacją z jednym napastnikiem z przodu.
Co się dzieje?
Podanie do Jairzinho.
Jairzinho!
Teraz bardzo ciekawa centra na dalszy słupek. Przerywa to dośrodkowanie pewnym wybiciem. Udana interwencja. Tu już było naprawdę groźnie. Znamy już wyjściowy skład Wolves.
No co znowu?
W bramce wystąpi Iker Casillas. W szykach obronnych Roberto Carlos wystąpi razem z João Cancelo na bokach.
Mnie ten kurwa sędzia zaraz naprawdę wkurwi.
Jude Bellingham oraz Frenkie de Jong zagrają na środku pomocy. W ataku wystąpi Alan Shearer.
No to było, to była pompa.
Prosty strzał dla Wojciecha Szczęsnego.
Shaw.
Dobra.
Mamy dziś sporo dobrych zawodników na boisku, ale oczy wszystkich zwrócone są na Federico Chiesę.
Niesamowita szybkość, ma to depnięcie.
Federico Chiesa, okej.
Jeśli obrona choć raz pomyli się z pułapką offside'ową lub zostawi za dużo miejsca, to będzie pozamiatane.
No Jorginho twoja!
Każda prostopadła piłka na dobieg będzie ogromnie niebezpieczna, więc defensywa musi się pilnować, a najlepiej cofnąć się pod bramkę, żeby utrudnić dojście do takich podań.
No jeszcze z faulem było, jeszcze z faulem.
Ale mamy zagrożenie bramki.
Casillas!
On jest niemożliwy! Jak on to wyjął?
Oh.
Przy takiej odległości nie miał czasu na reakcję, a jednak to obronił.
No Casillas to my się szybko nie dogadamy.
Brawo!
Rożny w wykonaniu Bruno Fernandesza. Ojej, ojej!
Moja obrona jakoś osłupiała.
Co to się stało? Czy ktoś mi wyjaśni? Piłka poleciała sobie amuzą.
Duszan Blachowicz, widzę, też jest w zespole.
Trudno wyobrazić sobie skuteczniejszą interwencję. Podanie do Jairzinho. Ależ teraz będzie okazja! I mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Okej, Alan Shearer. Chyba pierwsza bramka w tym sezonie.
Zaczną się wreszcie emocje.
Ten Jorginho, yy, Jorginho.
Tworzył nam się wynik. Jest jeden zero.
E, nie mogę obrońców zmienić. No tak, jeszcze misklik. Świetnie! O, fajnie.
Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki.
Co się kurwa dzieje w tej grze?
Lo Celso dostał piłkę. Rzuca piłkę w pole karne.
Dobra, jakoś to wybiliśmy. Co się dzieje z tą kurwa grą?
Jairzinho. Dobrze teraz, będzie okazja. Przyjął to podanie, ależ będzie szansa. Ależ to teraz wybronił.
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
Jest komu podać. Uwaga, może strzelać. Szczęsny, jak on to wybronił. Indywidualna akcja, może być ciekawie. Ale już na posterunku mamy kolejne ogniwo linii obrony. Przerywają tę akcję. Spójrzmy na zawiązujący się atak Wolves. Musi to strzelić teraz! Sędzia przerywa grę.
Spalony.
Był tam jednak offside.
O, tutaj więcej offside'ów kurwa niż y, tych.
Dobry odbiór, ale piłka poza linią rożną.
Ah, dobra.
Lo Celso dostał piłkę. Gol!
Dobra.
Wyrównująca bramka! No to teraz będzie się działo na boisku, jeśli pójdą za ciosem.
Rodrigo. Kurwa, taki dobry jesteś w tym Realu, a kurwa w Fifie to ty jesteś jakiś kurwa nie wiem.
Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Rzut z autu. Udało się przerwać atak, mogło być niebezpiecznie. Jude Bellingham. Uwaga, będą prowadzić!
Jak kurwa będą prowadzić jak ten kurwa Jairzinho?
Znakomita interwencja! Znakomita! Wychodzi na pozycję. Aj, piękna to była parada!
Dobra.
Dobry odbiór, przeciwnik trochę nonszalancko, ale brawa za starania. Sędzia przerywa tę akcję, mamy spalonego.
Kurwa! To już mam dość tych spalonych.
I piłka odbita na aut.
Okej.
O, to był książkowy odbiór piłki.
Jairzinho! Co?
Gwizdek, czyli będzie rzut wolny po tym zagraniu.
Dobra.
Piłka z wolnego, posłana w szesnastkę. Tak, teraz to wybicie wyjaśniło sytuację. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Strata, nic z tej kontry nie będzie. Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może pociągnąć. Odbiera czysto w polu karnym. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle, chce to wykorzystać. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją.
Fuck.
Piłka poza boiskiem po tym wejściu. Udana interwencja. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Do regulaminowego czasu gry doliczamy minutę. Broni!
Dobra, Casillas to bronił.
Dobrze!
Trybuny wyraźnie ożyły. Nareszcie sytuacja, która może dać prowadzenie, może przełamać impas. Czy to wykorzystają?
Dobra, do przodu. Koniec pierwszej połowy.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
Ale mi się łapy spociły. <laughs> Dobra, pomijamy. Jakiś chyba koszalin. Okej. No, Alan Shearer, znowu się tobą zawiodłem. Zrobimy takie zmiany.
Zaczynamy drugą połowę. Jak na razie mamy remis, ale obie drużyny zamierzają to wygrać. Myślę, że w drugiej połowie jeszcze bardziej podkręcą tempo.
O, Cancelo, kurwa!
Zagranie do Chiesy.
Taką piłkę żeś przepuścił.
No i po ataku zagrożenie minęło.
Dobra, wybiliśmy. Nie tam, gdzie chciałem, ale wybite.
Nie ryzykował, posłał piłkę poza boisko. Rywale zaraz zaczną od autu. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Już teraz piękna interwencja.
<coughs> Dobra.
Piłka pewnie przeniesiona nad poprzeczkę. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Tak się powinno stopować ataki rywala. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Jest jednym z kluczowych elementów. Przerwijmy, bo jest groźna akcja.
Nie do wiary!
Kurwa! Jak mógł strzelić obok bramki?
Tylko bramkarz do pokonania. Uderza z całej siły. No zabrakło niewiele, ale teraz duży błąd. Co z tego będzie? Piłka w siatce!
Dobra. Griezmann.
Oj, to mała kompromitacja. Gol darowany drużynie przeciwnej. Ależ głupi błąd. Chiesa. Zagranie do Chiesy. Złe było to podanie.
A gdzie jest Antoine? Antoine gdzieś z tyłu, jak zawsze.
Obrońca wyjaśnia sytuację.
Dobra.
Oddala zagrożenie.
Rodrigo.
Uwaga, Rodrigo. Dobrze zagrane. Będzie teraz sytuacja. Obronił, ale wciąż niebezpiecznie. Dobitka i gol!
Jest Jorginho.
Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie.
O kurwa!
Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Ale mnie teraz kurwa palce zabolały u stópach.
A teraz zmiana posiadania piłki.
Jest znowu Rodrigo.
Rodrigo ma piłkę.
Ale Rodrigo źle podał. Rodrigo się aż wypierdzielił na posadzkę.
Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce.
Fuck. O kurw.
Bierze teraz na siebie ciężar gry. Uderza na bramkę. Uwaga, zagrożenie minęło.
Ale... <laughs> Ale dlaczego ten obrońca tak kurwa zrobił?
Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma.
Dlaczego ten obrońca tak zrobił?
Dobitki nie dało się już wyjąć. A zatem jest teraz trzy dwa.
Griezmann.
Do Rodrigo.
Uwaga, górna piłka, dobrze pomyślane. Zagranie w okolice pola karnego. O, przyjmuje teraz na siebie groźnie wyglądający strzał.
Dodawaj Rudiger.
Ma teraz sporo wolnego miejsca na skrzydle. To dośrodkowanie mogło sporo namieszać. Na szczęście obrońcy zablokowali piłkę.
To może być ważny korner. Kibice liczą tutaj na wyrównanie. Próbują ponieść teraz swoją drużynę.
No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Uwolnił się spod krycia, okazja! To jeszcze nie koniec. Ale wciska!
Jest kurwa Jorginho!
Cudownie to zrobił! Piękne trafienie, czapki z głów.
Idealna bramka.
I po tej bramce jest cztery do dwóch. Federico Chiesa. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór.
Jorginho.
Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu.
Ale Antoine Griezmann chyba nie dobiegnie. Ale jednak przepchnął chłopa. Ale źle podał.
Podanie przejęte. Co dalej?
Cofniemy do Ikera. Chuj, zagramy z bramkarzem. O kurwa, Casillas.
Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej. Mo- Wyborna okazja!
Okej, obok bramki.
Ale trzeba jeszcze strzelić w sytuacji sam na sam.
Nie był to zły pomysł, tyle że zabrakło tu precyzji przy samym uderzeniu.
To wybijesz to? Wybijasz, dobra. Nie, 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 kurwa! No nie, kopnij to, kopnij. Wybij, wybij, wybij.
Podanie przejęte. Dobra decyzja.
Dobra.
Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry.
Co się kurwa w tej grze dzieje?
Szansa na kontakt! Aj! Teraz pięknie to bronił, ratował zespół.
Jebany internet! Po prostu hejt kurwa netia.
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję. Popisał się znakomitym refleksem.
No co kurwo lagujesz?
Jest przejęcie, a teraz jeszcze wybić. I tyle było z posiadania piłki. Udaremnił tę szansę, świetnie się tutaj zachował.
Mamy Rodrigo.
Rodrigo ma teraz sporo miejsca na skrzydle, chce to wykorzystać. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie.
No co?
Gwizdek, czyli będzie rzut wolny po tym zagraniu.
W dupę se ten kurwa gwizdek wsadź.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu.
Dobra, Kunde.
A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle.
Dobiegnij. Kunde! Kunde! Kurwa, jaki ty jesteś wolny.
Znakomicie w obronie. Znakomicie. Groźna akcja zatrzymana. Rodzi się kontra.
To utrzymane Mendy.
Jak to spróbują rozegrać?
No teraz mogłeś, kurwa.
Szybko się skończyła ta kontra. Tracą piłkę. Korzyść. Sędzia puszcza grę, choć tam mieliśmy faul.
O kurde.
Okazja może być groźnie. I co? Spalony! Jaka szkoda, to była naprawdę dogodna okazja.
Spalone. Wow, ale przerzucił.
Show. Zagranie do Chiesy.
Kunde. Kunde zaraz tam kurwa umrze.
Złapią kontakt. Świetnie, skuteczna interwencja.
Dobrze, Casillas.
A oto przy piłce Fernandes. I to tyle z tej akcji. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? I mamy rzut rożny.
Dobra, mamy rzut rożny. Dośrodkowuje Roberto Carlos.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Bardzo dobra interwencja.
A, ale koniec meczu.
Końcowy gwizdek, drodzy Państwo. Dobry występ drużyny gości.
Dobra.
Wywożą stąd cenne zwycięstwo.
Puh, to by było na tyle w tym odcinku.
O dzisiejszym zwycięstwie drużyny na pewno przesądził gol dający drugą bramkę przewagi.
Trzymajcie się, cześć. Jeśli wam się podobało, łapka w górę, subskrypcja i oczywiście polecam wam też zobaczyć mojego Instagrama i TikToka.
Kibice mogli wtedy odetchnąć z ulgą, a na pewno zrobił to sztab szkoleniowy.
Naura.